Jagoda, daj tacie chlebka.
Daj tatusiowi am am.
Daj chlebka, chlebka daj tacie.
Tatusiowi daj mniam mniam.
Am, am. Am, am.
No ale chlebka daj tatusiowi.
Chlebka, chlebka daj, chlebka. Jagoda, chlebka.
O, jak tacie daje, mniam mniam.
O!
Ach, jakie pyszne. No jeszcze tatusiowi daj, jeszcze.
Daj tacie chlebka.
Daj tatusiowi mniam mniam. Jagódka je, a teraz tatuś będzie jadł? Tak. Mm, jakie dobre. Mniam, mniam. A jaka duża jesteś, pokaż. Jaka duża jesteś?
Taka duża.
Jaka duża, pokaż.
Jaka duża.
O, jaka duża. A jakie kłopoty masz straszne. Och jejku, a brawo jak robisz? Brawo, tak kosi, kosi. A powiedz, jak wąż robi? A kotek? Jak kotek miauczy? Miau, tak. Taka jesteś mądra? Koko, ko, kurka robi, tak? A piesek jak szczeka? Tak. U, hał, hał, hał. A krówka jak robi? Mu. A papa zrób mamie. Papa. Papa. A powiedz tata. Tata. Jest tata, tak? O, dasz tacie jeść. Brawo. Brawo.